Siema, siema, z tej strony Monop, a dzisiaj będziemy grać sobie w nowy event. Jak widzicie, to mam dla was przygotowane 6 nagród z karnetu zadymiarskiego i jeden megabox w tabeli pucharków. Dobra, my sobie strzelimy taką króciutką gierkę w solo. O, może wbijemy na Darylu 20 rangę. Zobaczymy, czy się odejmie, czy się doda. Ale się fajnie skrzyneczki zrespiły obok mnie. A ja czemu nie ma głosu strzelania? Nie, najgorzej. Zbagował się głos strzelania. Wy może go słyszycie, ale ja go nie słyszę, serio. Popatrz, Mortis. Czaj. Mam przez chwilę tak lagi, że chodzić nie mogę. Dobra. No, Mortis zginie. No nie gadaj, że wy go... Dobra, już jakiś inny Mortis go zabił. W ogóle w poprzedniej rundzie miałem 6 power cubesów, więc byłem niepokonalny. Bum, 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 bum. Leżysz. Przynajmniej sobie na ulta też naładowałem. Bo miałem ulta, ale sobie na nim naładowałem też. Mogę się jakoś tam do niej odbić? Nie za bardzo. Oj, to było nubowskie. Z mojej strony to było nubowskie. Dobra. Daryl wychodzący na Dynamike'a z krzaków. Ej, słuchajcie. Mamy już 20 rangę. Jeszcze może to będzie win. Trochę źle założyłem, to tak. Wow. To się jeszcze jest, tak? To jest Mortisa tak? Już sobie tutaj we mnie strzelać jak chcesz. Okej. Pyk. Pyk, pyk. I nie dostał. No znowu! A! 60 HP! Okej, koks, koks, koks. Dobra, to chyba będzie drugie miejsce. No chłopie, no gdzie ty się czaisz? Myślałem, że akcja przez chwilę. Chyba najpierw tak Później ginę. Dobra. No i mamy Megaroju 20 rangę. W ogóle też wczoraj byłem na farmie, biłem 20. No i pięknie. Ej, w ogóle nie zauważyłem, ile ja już mam tych punktów takich. Już 1895, kozak. Co on tu ma za berloczek? Dobra, to przechodzimy do otwierania. Myślę, że Megaboxa sobie zostawimy na koniec, bo wiecie, to Megabox. Duża skrzynka. Nic nie było. O, 10 gemsów. Spoko, spoko. Tu też nic nie było, jak zwykle. Okej. Ej, no ciągle mam trzy rzeczy, a nam nic nie wypada. I w tym problem. Może to znaczy, że w Megaboxie coś wypadnie. Dobra. Mam pomysł. Czary mary, w tej skrzynce siedzi twój stary. Pyk. No i 5. Nawet żadnego bonusu nie było. No co, trudno. Jakby ja mogę sobie teraz kogoś ulepszyć. Tylko kogo? Aha, bo ja mogę tylko na siódmą. Bo nie mam tyle hajsu. Niestety, żeby ich ulepszyć. Na przykład Star Powery. Bo pewnie już mogę Star Powery ulepszyć.
Bullet Storm!
Chyba też. Nie, czekaj. Tak, do Colta by mi brakowało 50. No dobra. W tym odcinku to by było na tyle. Zostawcie suba i łapkę w górę, żeby lecieć po więcej, a ja się z wami żegnam. No i cześć.